Coś niesamowitego. Gekon ściąga skórę po raz pierwszy. Czekaj, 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 stój, stój! Spokojnie. Czekaj, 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 czekaj. No nie bój się. Ściąganie skóry nie jest takie złe. Chodź, chodź. Stój, stój. Nie będzie cię. Czekajcie, bo ja muszę mu tu zdjąć. Weź, no nie wyrywaj się. Zobaczcie, już ściągnęłam mu skórę i zobaczcie, ta skóra jest biała. Tak ona wygląda. Zobaczcie, tu jest maska gekona. O, to jest głowa. To jest normalnie głowa. Szary był cały. Trochę go tam bolało, bo się wyrywał. Trochę go tam bolało to ściąganie skóry. Ja się poznałam po tym, bo się wyrywa. Jakby się wyrywał, jak zdejmowałam mu skórę. A więc jeśli chcecie trzecią część z życia gekona, to po prostu róbcie. Musicie dać z siebie wszystko. Pa, pa!